Setki śniętych ryb w zalewie Dziećkowice na granicy Chełmu Śląskiego z Imielinem. O niepokojącym zjawisku poinformował w środę policyjny patrol, który nadzoruje tamtejsze tereny leśne. Policja na razie nie ujawnia szczegółów z uwagi na wciąż prowadzone czynności. Wiadomo jednak, że w wyjaśnianie okoliczności pomoru ryb zaangażowanych jest wiele służb.
Oni mają stałe patrole w rejonie zbiornika Dziećkowice, minimum cztery w miesiącu pod kątem właśnie wjeżdżania tam do lasu na przykład, nieprawidłowego wędkowania, tak, kłusownictwa, zaśmiecania. Wczorajsze zdarzenie faktycznie miało miejsce, było na miejscu straż pożarna, był chemiczny zastęp straży pożarnej z Katowic w celu pobrania próbki wody, był Państwowy Związek Wędkarski, Wojewódzki Inspektorat Ochrony Środowiska.
Teraz policja prowadzi czynności pod nadzorem prokuratury rejonowej w Mysłowicach, która jeszcze tego samego dnia wszczęła śledztwo w tej sprawie. W miejscu ujawnienia śniętych ryb prokurator przeprowadził oględziny, jednak z uwagi na dobro prowadzonego postępowania przekazywane przez prokuraturę informacje na razie ograniczone są do niezbędnego minimum.
Zostało wszczęte śledztwo pod kątem artykułu sto osiemdziesiąt dwa paragraf jeden kodeksu karnego, który dotyczy zanieczyszczenia wód spowodowany i powoduje istotne obniżenie jakości wody lub zanieczyszczenie, zniszczenie w świecie roślinnym lub zwierzęcym. Postępowanie jest na bardzo wczesnym etapie. Trwa gromadzenie materiału dowodowego, została pobrana woda do badań, zabezpieczone ryby i na tyle mogę na dzień dzisiejszy udzielić informacji.
Jak przekazała prokuratura, tylko w środę odłowiono trzysta ryb. Byliśmy na miejscu z kamerą w czwartek, gdzie kolejne martwe sztuki wypływały na powierzchnię.
Pseudokibice w rękach policji. Kolejnych ośmiu kiboli zostało zatrzymanych. Mężczyźni w wieku od dwudziestu dwóch do trzydziestu siedmiu lat uczestniczyli w bardzo niebezpiecznych zasadzkach na innych kibiców. Do dwóch z nich doszło na autostradzie A jeden w dwa tysiące osiemnastym roku.
Wyrwali siatkę odgradzającą i wrzucili na pas ruchu, powodując karambol. Wtedy to właśnie ci sprawcy zaczęli wyciągać z samochodów, które w tym karambolu zatrzymały się, wyciągać innych pseudokibiców.
Mają na swoim koncie również pobicia z użyciem maczet, między innymi w jednym z lokali gastronomicznych w Gliwicach. Zatrzymani pseudokibice Górnika Zabrze usłyszeli poważne zarzuty.
Udziału w zorganizowanej grupie przestępczej o charakterze zbrojnym oraz pod zarzutem udziału w bójce oraz pobiciach z użyciem niebezpiecznych przedmiotów. Policjanci w trakcie zatrzymania zabezpieczyli przy tych zatrzymanych przedmioty takie jak maczety i noże.
Zabezpieczono też prawie czterdzieści cztery tysiące złotych w gotówce. Pseudokibice z Gliwic, Knurowa, Rudy Śląskiej oraz Zabrza trafili do aresztu na trzy miesiące. Do tej pory w śledztwie dotyczącym grupy przestępczej złożonej z kiboli Górnika Zabrze oskarżone zostały sto dwadzieścia dwie osoby.
Zmiana lotów w Międzynarodowym Porcie Lotniczym Katowice już od dwudziestego szóstego marca. Ma to związek z wprowadzeniem rozkładu na sezon lato dwa tysiące dwudziesty trzeci, który potrwa niemal do końca października. W tym czasie będzie można skorzystać ze stu siedmiu tras do osiemdziesięciu ośmiu lotnisk w trzydziestu państwach. Będą także nowe kierunki.
Jeśli chodzi o nowości, to mamy cztery nowości regularne. Mowa tutaj o Wenecji, Treviso, mowa o Erywaniu w Armenii. Będziemy mogli także polecieć do Puli w Chorwacji oraz do Warny w Bułgarii. W tym sezonie letnim, czyli od ostatniej niedzieli marca do ostatniej niedzieli października, spodziewamy się obsłużyć w Pyrzowicach około trzech milionów ośmiuset tysięcy pasażerów, a to pozwoli zakończyć ten dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, czy zamknąć go rekordowym wynikiem pięciu milionów pasażerów.
Pierwszy lot do Erywania ma odbyć się pod koniec kwietnia, do Treviso pod koniec marca, a do Puli i Warny na początku czerwca. I choć dopiero marzec dobiega końca, jeśli planujemy wakacje za granicą, to warto się pospieszyć, bo sporo najciekawszych ofert zostało już wyprzedanych.
Spora część klientów już dokonała rezerwacji no, swoich wakacji, swoich celów podróży tych wakacyjnych. I tu oceniam, że około czterdzieści procent turystów już ma wczasy przynajmniej na dzień dzisiejszy zarezerwowane. E, wiadomo, że z tym wiąże się również kwestia tego typu, e, że te oferty najtańsze, te, które były pierwsze w tych promocjach typu first minute, one już praktycznie biorąc się, no, w większości, może nie w całości, ale w większości pokończyły.
Patrząc na kierunki, które wybierają turyści ze Śląska, można stwierdzić, że od lat królową wypoczynku jest Turcja, za nią plasuje się Grecja. Sporym zainteresowaniem cieszą się także kraje na południu Europy. To ma być największe wydarzenie muzyczne w Arenie Gliwice w tym roku. Artysty przedstawiać raczej nikomu nie trzeba. osiemnastego grudnia w Gliwicach wystąpi legendarny już muzyk Bryan Adams.
Bilety zaczynamy sprzedawać jutro, czyli w piątek dwudziestego czwartego o dziesiątej. Od stu dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych zaczynają się bilety, bo to często ludzie pytają. Zainteresowanie jest oczywiście gigantyczne. Jeśli chodzi o, jeśli chodzi o to, co to dla nas, dla Areny oznacza, no kolejny super element muzyczny, bo A w tych sportowych, rodzinnych już, już dużo na ten rok jest ogłoszone, ale te muzyczne, taki lista top, no to jakby Bryan Adams rzeczywiście z tej listy top jest, także bardzo się cieszymy. Jeszcze osiemnastego grudnia koncert.
Artysta ogłosił swoją trasę koncertową. W grudniu wystąpi także w Belgradzie, Pradze czy Bratysławie. Autor takich hitów jak I Do It For You, Please Forgive Me czy Heaven do Polski wraca po czteroletniej przerwie i jest sporo argumentów, dlaczego warto przyjść na jego koncert.
Na pewno głos, na pewno charyzma, no i na pewno fantastyczne piosenki. To jest jeden z tych niewielu artystów, który odnosił wielkie sukcesy przez całe dekady. Lata osiemdziesiąte, lata dziewięćdziesiąte to były czasy wielkich sukcesów, między innymi Bryana Adamsa, więc przez te dwadzieścia trzydzieści lat aż kilka pokoleń słuchaczy mogło pokochać jego piosenki, zapamiętać, no i cieszyć się nimi do dzisiaj.
Podczas koncertu Bryana Adamsa Arena Gliwice będzie przygotowana na przyjęcie piętnastu tysięcy widzów.
Kultura musi odpowiadać na bieżące potrzeby i poruszać istotne kwestie dla lokalnych społeczności. O tym, w jakim stanie jest dziś kultura subregionów należących do Górnośląsko-Zagłębiowskiej metropolii, będą rozmawiać jej przedstawiciele, a do debaty zaproszeni zostaną ci, którzy na kulturze znają się najlepiej. Właśnie zapowiedziano pierwszy w historii kongres Metropolia Kultury.
Najważniejsze jest to, abyśmy mieli jasno powiedziane, w którym miejscu się znajdujemy, prawda, co nam zagraża. Gdybyśmy zapytali animatorów, działaczy kultury, profesjonalistów, to by odpowiedzieli w tej chwili, że największym zagrożeniem są pieniądze. Ale w momencie, kiedy zagrożeniem jest brak pieniędzy, no to można pomyśleć o innowacjach, można pomyśleć o współpracy. Współpraca jest już tym czynnikiem, który podnosi no, możliwy kapitał każdej organizacji, każdej instytucji.
I to głównie przedstawiciele właśnie instytucji kultury wezmą udział w kongresie, który odbędzie się w październiku. Będzie to przestrzeń dla rozmów na wielu płaszczyznach, we wszystkich miejscach z kulturą związanych, a gospodarzem wydarzenia będzie Sosnowiec.
Będziemy też mówić o warunkach życia, o tym, co sprawia, że ludzie uczestniczą w kulturze albo co przeszkadza w uczestnictwu, w uczestniczeniu w kulturze i co zrobić, żeby takich barier, przeszkód nie było. Więc to nie będzie tylko, to nie będą tematy stricte związane z kulturą, ale takie tematy z pogranicza kultury i dziedziny, dziedzin społecznych.
Górnośląsko-Zagłębiowska metropolia z Katowicami na czele przygotowuje się do walki o tytuł Europejskiej Stolicy Kultury. Rozmowy o kondycji kultury w regionie są więc niezbędne, czego zwieńczeniem ma być kongres.
My się zmieniamy w województwie śląskim dosyć mocno w sensie kulturalnym po kowidzie i po, w trakcie wojny. Musimy dostosować nasze myślenie do, do oczekiwań zarówno publiczności, ale do tego wszystkiego, Jak zmienił nas COVID i jak zmieniło, jak zmienia nas wojna.
Myślę, że jedynym zagrożeniem to są finanse. Jak, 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 jak wszystko, o czym mówimy w obecnych czasach, gdy, gdy, gdy finanse samorządów są w kiepskim stanie, jeżeli właśnie chodzi o wydatki bieżące, bo one są najważniejsze. I ja myślę, że to jest jedyne zagrożenie, bo, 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 bo widzimy, że zainteresowanie kulturą jest ogromne, że, że ludzie garną się do tego, żeby korzystać czy to z domów kultury, czy, czy, czy teatrów, no wszystkiego, co z kulturą związane.
Szczegółowy program kongresu poznamy w okolicach wakacji, jednak już dziś można powiedzieć, że planowany jest na dziewiętnastego do dwudziestego października.